To jak Państwo już może zdążyli przeczytać, naszego wielkiego myśliciela, który o cywilizacji napisał wiekopomne dzieła, Feliksa Konecznego, on właśnie zauważył, że etyka jest właśnie tym czynnikiem ekonomicznym często rozstrzygającym. Jeżeli popatrzymy na badania w Stanach Zjednoczonych dotyczące przedsiębiorców, to 90 ponad procent przedsiębiorców w Ameryce odwołuje się do wartości religijnych, tak? Czy takich, czy inaczej pojmowanych, do etyki, że dzięki właśnie wierze w pewne wartości łatwiej im prowadzić swoje przedsiębiorstwa, budować swoje tak zwane biznesy. Czyli etyka jest jednak tym elementem, który pozwala się angażować w działalność gospodarczą, bo bez etyki nie byłoby, jak sądzę, tego wspaniałego, najlepszego póki co na ziemi systemu, jakim jest kapitalizm. I kapitalizm nie pochodzi od kapitału, podchodzi od kapita, głowy, czyli głowa jest źródłem bogactwa. Także to jest fałszywe interpretowanie, zwłaszcza polskiej edukacji, że kapitalizm podchodzi jak u Marksa od kapitału. Tak czy inaczej, polscy przedsiębiorcy nie od dziś mówili o etyce. Tutaj Państwo mają archiwalny dokument z 1993 roku Towarzystwa Gospodarczego w Warszawie, które miałem przyjemność nie tylko zakładać, ale być wieloletnim członkiem zarządu jeszcze w czasach komunistycznych, kiedy to właśnie przedsiębiorcy organizowali się poza strukturami rządowymi, oficjalnymi, właśnie nie tylko po to, aby znieść niesprawiedliwe ograniczenia, ale tak samo, żeby pokazać, że działalność gospodarcza jest niezwykle etyczna. Przez seminaria Towarzystwa Gospodarczego i w ogóle Towarzystw Przemysłowych Gospodarczych przewinęli się polscy filozofowie, debaty na temat nie tylko gospodarcze, ale etyczne były na porządku dnia. Chcę też powiedzieć, że w 1986 roku Polityka Polska, do której też miałem środowiska przyjemność należeć, wydała książkę Michaela Nowaka Duch demokratycznego kapitalizmu, gdzie wskazano, że nie byłoby kapitalizmu bez chrześcijaństwa, bez tego właśnie Wolności, które gwarantowało chrześcijaństwo i personalizacji w podejściu do człowieka i że właśnie kapitalizm był systemem gospodarczym, który pozwolił tworzyć bogactwo w sposób moralny i etyczny właśnie dzięki temu, że oparł się na fundamencie chrześcijaństwa. Zresztą to też wpisaliśmy w nasz statut Centrum Adama Smitha, że naszą misją jest budowa gospodarki i społeczeństwa opartego na fundamencie nie tylko wolności, ale moralności, bo wolność to też moralność. Proszę Państwa, jeden z badaczy biedy i dobrobytu, Hernando de Soto, właśnie zauważył, że ludzie na świecie są tacy sami. Tak samo chcą pracować, bogacić się, zakładać rodziny, korzystać z życia, ale to, co powoduje różnicę w poziomie ich dobrobytu, to jest właśnie rodzaj i jakość systemu, w jakim przychodzi im żyć. Jeżeli system jest oparty właśnie o ład wolności i moralności, opiera się na ładzie spontanicznym, tym etyka jest czymś naturalnym w naszym codziennym praktykowaniu, nie tylko w życiu takim społecznym, ale gospodarczym. Przypomnę, że do 1929 roku w Ameryce nie zawierano pisemnych umów. A nie zawierano dlatego, że słowo było warte więcej od pieniędzy i dopiero kryzys 1929 roku sprawił, że zaczęto podpisywać umowy. Nie było umów, bo wszystko właśnie opierało się na jednak takim właśnie fundamencie etycznym i te wszystkie przekazy, które dzisiaj pokutują za sprawą Dickensa, jak ten kapitalizm był niemoralny i wykorzystywał i eksploatował, są całkowicie nie reprezentatywne dla tego, co się wtedy działo. Czy przyjęcie właśnie nie tylko zasady Adama Smitha, że źródłem bogactwa jest praca, ale też pewnych założeń etycznych, bo Adam Smith był przede wszystkim etykiem, spowodowało coś, co dopiero z perspektywy dwóch stuleci można zaobserwować, że ten etyczny kapitalizm sprawił, że Europa na dwa stulecia wyskoczyła w orbitę, jeżeli chodzi o poziom dobrobytu, ponad inne cywilizacje. To dzisiaj inne cywilizacje z innych regionów świata próbują przejąć nasze zasady, o czym Europa zapomina, i dzięki temu przyrost bogactwa tak szybko następuje w Azji, w Afryce czy w innych miejscach. Ale to właśnie im bardziej moralny system panuje w danym kraju, tym obywatele mają większy poziom dobrobytu. Związek między jakością systemu opartego na moralności a poziomem dobrobytu jest ewidentny i mógłbym przytoczyć tutaj szereg badań, ale czas, że tak powiem, goni i być może postaram się uzupełnić jeszcze moją wypowiedź. Tytuł tego slajdu bierze się ze słów Alexisa de Tocqueville'a, który napisał takie dzieła jak o demokracji w Ameryce, który zauważył, że niczyje życie ani mienie nie może być bezpieczne, kiedy obraduje parlament w Paryżu. Ta zasada dotyczy tak samo Polski, mianowicie państwa życie ani mienie, zwłaszcza jako przedsiębiorców, jest cały czas zagrożone, bo mamy do czynienia z systemem, w którym nie ma ograniczeń dla władzy politycznej i dlatego przypomniałem tutaj fragment z Tomasza Świętego z Akwinu, który jednak mówi o nieposłuszeństwie. Ta kwestia etyki jest też związana z prawem do jednak z obrony przed tyranią, zwłaszcza tyranią, która próbuje narzucić złe rozwiązania. Złe rozwiązania są między innymi wtedy, kiedy władza reklamentuje pewne dobra administracyjne i w miejsce wolności wchodzi korupcja. Z badań, które mamy, wynika, że Polacy dopuszczają korupcję powszechną w jednym szczególnym przypadku, mianowicie jeżeli chodzi o ratowanie życia. Kiedy przychodzi ratować życia swoich bliskich, nie wahają się skorumpować lekarzy, którzy wymuszają łapówki w szpitalach należących do polskiego rządu, które rzekomo są bezpłatne. Także jest to jedyny przykład, w którym Polacy naprawdę akceptują korupcję i nie jest prawdą, że mamy korupcję we krwi. To niestety system nas stawia w takiej ciężkiej sytuacji, a zwłaszcza przedsiębiorców, którzy z wymuszeniami mają do czynienia na co dzień, o czym też za chwilę postaram się powiedzieć. Źródłem zła w Polsce i tym, o czym pisał jeszcze profesor Kotarbiński, mówiąc o etyce pracy w czasach socjalistycznych, jest niestety cały czas niszczenie etyki pracy poprzez tak wysokie opodatkowanie jak wódki, papierosów czy paliwa. Wielokrotnie w raportach rządowych mamy informację, że głównym źródłem bezrobocia, które jak biskupi w swoim słynnym liście z końca XX wieku polskich biskupów stwierdzili, że bezrobocie jest błędem ludzkim, a nie boskim, można go naprawić. I ten błąd nie jest naprawiany. Świętej pamięci Mirosław Dzierski, chrześcijański liberał, właśnie zauważył, że żaden człowiek Nie powinien mieć prawa do zabierania nam owoców pracy, a to, co rządzący w Polsce robią od 30 lat i wcześniej, to jest próba właśnie zabierania owoców pracy pod różnymi, pozornie czasami szlachetnymi hasłami i rozwiązaniami. To sprawia, że właśnie te ciężary są ponad miarę. Mamy dwucyfrowe bezrobocie, a nie jednocyfrowe, bo trzeba uwzględnić miliony Polaków, którzy nie znajdują swojej pracy, wyemigrowali z naszej ojczyzny. Źródłem niebywałej zniszczenia i spustoszenia w etyce i moralności publicznej jest system podatkowy. W Szwecji zrobiono pod koniec lat 80. badania, z których wynikało, że ponad 90% społeczeństwa oszukuje swój rząd, jeżeli chodzi o podatki. Bo system tak był skonstruowany, że nie dało się w tym systemie normalnie zachowywać. I dzisiaj mamy sytuację, w której każdy z Państwa jest przestępcą tylko niezłapanym wedle systemu podatkowego. Przy 1,5 miliona stron interpretacji podatku VAT według profesora Modzelewskiego, każdy z Was siedzących na sali, a jeżeli jest podatnikiem VAT, może w każdej chwili trafić przed wymiar sprawiedliwości, bo tak skonstruowano w Polsce system, że nie da się tej moralności w tym systemie zachować, a koń pokazuje, że system podatkowy jest taki, jak koń, każdy widzi, jaki jest. To, co sprawia, że mamy do czynienia właśnie z takimi nieetycznymi rozwiązaniami, to są błędne właśnie poglądy, które wyznają rządzący i tak jak zauważył jeden z historyków cywilizacji Thomas Buckley, to właśnie fałszywe poglądy na ekonomię przyniosły więcej zniszczenia w życiu społeczeństw niż jakiekolwiek wojny i z tym niestety mamy cały czas do czynienia. To, co dzisiaj, z czym mamy też, jaką mamy dzisiaj sytuację wyjściową? Mamy niestety brak ograniczeń dla władzy, która może w sposób arbitralny wkraczać w normy moralne i określać, co jest dobre, a co złe. Niszczy naturalną moralność różnymi decyzjami, które sprawiają właśnie, że od jutra coś, co powszechnie było uznawane za moralne, staje się albo nielegalne, albo pod względem prawnym wątpliwe. Kiedy nie ma wolności, a tak w Polsce mamy już ten trend od kilkunastu co najmniej lat, w to miejsce musi wkraczać korupcja. Jeżeli jest korupcja, to wypiera ona niestety etykę i moralność życia publicznego, powszechnego, ogranicza zaufanie, bo warto pamiętać to, co zauważył jeden z większych myślicieli Europejskich, który napisał traktat o rewolucji francuskiej i właśnie uciekło mi nazwisko, Burke właśnie, że zaufanie jest takim smarem w społeczeństwie i zaufanie buduje się właśnie na wartościach moralnych. Jeżeli tego smaru nie ma, to muszą wchodzić w grę inne mechanizmy, a jeżeli jeszcze poza właśnie brakiem tego zaufania nie ma sprawnego wymiaru sprawiedliwości, z czym mamy dzisiaj w Polsce do czynienia, to niestety mamy obszar wielkiej niepewności i wielkiej, nie chcę użyć słowa patologia, bo patologia jest efektem systemu, ale nie ma mechanizmów, które by mogły pozwolić efektywnie tą moralność na co dzień praktykować. Jeżeli przedsiębiorcy nie są w stanie zabezpieczyć swoje umowy kontraktowe w polskim wymiarze sprawiedliwości, to niestety pozostaje tylko głębokie zaufanie i też ograniczenie swojej aktywności, bo rzuca się na państwa, że polscy przedsiębiorcy są tacy mało, mają problem z zaufaniem, ale nie pokazuje się, że problem z zaufaniem bierze się z tego właśnie, że ten wymiar sprawiedliwości prowadzi od lat strajk włoski, że najdrobniejsza rzecz w Polsce trwa latami wyegzekwowanie drobnej zapłaty za należności. Także ta moralność właśnie też jest osłabiana, tak jak na początku pokazałem, przez zły system instytucjonalny, przez zły system też braku wymiaru sprawiedliwości. Przepraszam, jak z czasem?
Bardzo dobrze.
Bo nie chciałbym nadużyć.
Jeszcze.
Ten system też sprawia w skali takiej już makro, przechodząc już z państwa tutaj perspektywy na poziom makro, że nie wykorzystujemy swojej historycznej szansy. To, co jest bardziej widoczne z pozycji Stanów Zjednoczonych, to, że Polska mogłaby być regionalnym mocarstwem i jest pytanie, czy wykorzysta swoją szansę, bo mamy największy potencjał ludnościowy. Wczoraj miałem przyjemność być na uroczystości podpisania umów przedstawicieli rządu chińskiego z polskim, kiedy prezydent Chin przemawiał, jak ważnym partnerem w strategii chińskiej na kontynencie europejskim jest Polska. Jest tylko pytanie, czy polskie rządy, czy polski rząd jest w stanie z tego wykorzystać.
Nie wiem, czy jest w stanie wykorzystać, bo póki co dokonuje pewnego biblijnego niemalże działania, tylko że rząd nie ma pochodzenia boskiego, tylko demokratyczny, mianowicie zalewa nas kolejnym papierem, o czym właśnie Parkinson kiedyś zauważył, że następny potop będzie z papieru, a ten papier, ten zalew papieru sprawia, że Polska, jak Państwo widzą, jest na pozycji 7. na świecie, ale to jest międzynarodowy ranking skomplikowania przepisów gospodarczych. Jesteśmy pierwsi w Europie, siódmi na świecie, wynik z roku 2015. Im więcej regulacji, tym mniej wolności, tym więcej korupcji, tym mniej etyki. Taka jest zależność. I każdy przedsiębiorca, z którym rozmawiam prywatnie, mówi mi, jak właśnie niestety jest zmuszony w ramach tego systemu, urzędnicy go zmuszają do wręczania korzyści majątkowych, tak to się określało, za czynności, które mu się należą z mocy prawa. Warto przypomnieć, że w II Rzeczpospolitej był taki przepis, do którego namawiamy rządzących, żeby to przywrócili, żeby obywatel nie ponosi odpowiedzialności za korupcję, jeżeli daje łapówkę za rzecz, która mu się prawnie należy, a urzędnik mu tej rzeczy nie wydaje. Korupcja jest dopiero wtedy, że daje łapówkę za działania niezgodne z prawem i taka powinna być zasada. I mimo że prosimy o to rządy od początku trzeciej RP, tego niestety nie ma w polskim prawie. Tego obrazka Państwo nie zobaczą, a to są odwierty gazu z łupków ze Stanów Zjednoczonych, tylko dlatego, że polski rząd przyjął takie regulacje, które uniemożliwiają eksploatację złóż naturalnych w Polsce, nie tylko gazu z łupków, co sprawia, że nie możemy czerpać z naturalnego bogactwa, tak jak społeczeństwo Norwegii czy wielu innych krajów. I to tylko chcę pokazać, że mamy do czynienia z głęboko niesprawiedliwym i niemoralnym systemem, w którym państwu przyszło codziennie praktykować swoje życie i to też ma takie konsekwencje bardziej globalne niż tylko utracone korzyści. Ferdynand Zweig, polski wybitny ekonomista przed wojną, zauważył, że to właśnie wolność może być takim najtańszą, najlepszą, najskuteczniejszą sztuką rządzenia gospodarowania. Jeżeli w Polsce nie wprowadzi się, nie przywróci wolności, to niestety etyka i nasza moralność będzie każdego dnia zagrożona i wolność w takim na praktycznym rozumieniu. Mianowicie kilka lat temu z różnymi organizacjami właśnie i Caritasem, i panią Ochojską, i panem Owsiakiem, i I fundacją, odpowiednikiem Caritasu u prawosławnych Eleosem i Diakonią wspólnie wystąpiliśmy do polskiego rządu, aby zlikwidować VAT od miłosierdzia. Mamy dzisiaj system, który niszczy nawet nasze miłosierdzie, jeżeli chodzi o praktykowanie takiej codziennej chęci pomocy bliźnim, bo jeżeli Państwo próbują wysłać SMS na akcję charytatywną, czy to Caritasu, czy kogokolwiek innego, to rząd bierze od tego 23% VAT. W innych krajach europejskich nie ma tego. Obywatele mogą bez VAT-u przekazywać swoje pieniądze na szlachetne cele i to jest też jeden z przykładów, jak ten system jest głęboko w Polsce niemoralny. Jeden tylko dobry przykład, który zresztą ksiądz widział już na prezentacji w Episkopacie kilka dni temu, jak to wygląda Polska na tle innych krajów, jeżeli chodzi o zwykłe pozwolenie na to, że państwo mają prawo żyć, oddychać i pracować. To nie może być tak, że to rząd decyduje przez 30 dni, czy państwo mogą pracować. Te 30 dni powoduje, że przegrywamy z innymi krajami, bo nie zatrudniamy pracowników, nie produkujemy, tylko po prostu uzyskujemy pozwolenie na to, co nam się należy jako obywatelowi wolnego państwa i niepodległego. Cały czas celebrujemy niepodległość, a nie mamy niepodległość wewnątrz kraju. Co roku z okazji Dnia Wolności Podatkowej pokazujemy, że obywatel statystyczny Polski musi pracować prawie pół roku na opłacenie wszystkich podatków, nie tylko podatku PIT. Chłop pańszczyźniany o 2/3 miał mniejsze obowiązki niż dzisiejszy obywatel wolnego kraju. Taka jest konsekwencja dzisiejszego systemu. I chyba już wyczerpałem czas. Tak, tak. Nie będę pokazywał innych przykładów, których tu jest więcej, bo każdy przykład jest właśnie tego typu. W każdym razie to pokazuje tylko, jak przegrywamy i marnujemy swój czas. Dzisiaj Państwo statystycznie oczywiście tracą 2 miesiące prawie ze swojego życia w skali roku, zamiast poświęcać to na prowadzenie swoich firm, na rodzinę, na przemyślenia związane z życiem, tracicie czas na przymusowe służenie rządowi w procedurach, które nie występują w innych krajach. To nie jest tak, że cała Europa jest taka.
I kiedy 3 lata temu brałem udział w prezentacji u prezydenta raportu OECD dotyczącego Polski, sekretarz generalny OECD powiedział polskim rządzącym: gdybyście przyjęli najniższe poziomy regulacji z innych krajów europejskich, Polska bez pieniędzy unijnych, bez obniżenia opodatkowania i bez inwestycji miałaby skokowo wyższy wzrost gospodarczy. Tylko z tego tytułu, że nie byłoby u was tak szkodliwych przepisów. Obecny rząd po poprzednim odziedziczył listę kilkunastu tysięcy szkodliwych przepisów, które poprzedni rząd zamówił opracowanie i analizę, ale tego przez 8 lat nie zrobił i obecny rząd, mając tą analizę, przez już tyle miesięcy też tego nie zrobił. Nie znajduję słów uzasadnienia, dlaczego w Polsce sprawy miałyby iść gorzej, dłużej niż w innych krajach. Zwłaszcza że Polacy dzisiaj w Europie doświadczają, jak lepiej można żyć, nie poświęcając tyle czasu na administracyjne obowiązki. Mój kolega, który jest ambasadorem w jednym z krajów skandynawskich, dostał polecenie od MSZ-u, aby zapytać się polskich pracowników w tym kraju, co by sprawiło, żeby wrócili do Polski. Odpowiedzieli, że są gotowi zaakceptować niższe płace, bo takiej płacy w Polsce nie ma, ale nie wrócą dlatego, że nie chcą być traktowani jak bydło przez urzędników. To, co ich szokowało, to to, że traktowani są jak ludzie przez obcą im całkowicie administrację w obcym kraju. Takiego pozytywnego doświadczenia nie mieli nigdy w Polsce. Jak to jest, że właśnie w naszej ojczyźnie mamy system, który jest wrogi wobec obywatela, wrogi wobec praktykowania przez nich naturalnych odruchów miłosierdzia, wrogi wobec zachowań etycznych, bo zgodnie z etyką nie da się wypełnić żadnego obowiązku podatkowego, bo inaczej nie byłoby co zostawić w firmie. Mamy system, który niestety tej moralności szkodzi i zagraża. I żeby Państwu już nie pokazywać innych przygnębiających przykładów, ale to są też przykłady pozytywne, bo to jednego dnia można zmienić. To nie jest tak, że to musi być i jesteśmy na to skazani, bo tak jak właśnie cytowałem biskupów polskich, tak jak z bezrobociem, to jest błąd ludzki, a nie boski. To nie jest plaga egipska, którą Pan Bóg na nas zsyła, prawda? Gorszymi rozwiązaniami i tak dalej. Przepraszam, chcę to dalej przewinąć i pokazać pewną optymistyczną rzecz. Na koniec trochę satyryczną, ale mam nadzieję, że się uda.
Optymistyczna jest w Singapurze.
A tam wszystko tam jest bardzo krótko wszystko.
Ale Singapur
Teraz jest optymistycznie. Prawie jak Irlandia.
No chcieliśmy mieć Irlandię, no to mamy.
Ale to jest 150 dni, więcej się czeka na pozwolenie na budowę.
to jest, Bank Światowy to tak wyliczył, jest dłużej.
No oczywiście, że nie.
Natomiast nawet w takiej banalnej rzeczy, którą pana prezydenta namawiamy, żeby zmienił, mianowicie w Polsce mamy bardzo skorumpowaną procedurę przyznawania mocy energetycznej dla przedsiębiorstw. W Polsce to trwa minimum 133 dni, ale są przedsiębiorcy, którzy nie chcą wpłacić łapówek, czekali 2 lata. I natomiast w Niemczech jest to procedura bardzo krótka, automatyczna i energia się należy przedsiębiorcy, jak za przeproszeniem psu Buda, także tam nie ma łapówek. Każda w Polsce rządowa agencja de facto jest agencją, która wymusza łapówki za cokolwiek, co przedsiębiorcy się z mocy prawa należy. Ale to, co jest pocieszające, to co jest też zasadą centrum, że tylko z jednego systemu nie będziemy się długo, systemu słonecznego. I zawsze, kiedy ministrowie, premierzy czy prezydenci, z którym rozmawiamy, proponujemy zmiany w naszym kraju, mówią, że tego się nie da zrobić, wtedy mówimy, że panie prezydencie, panie premierze, za pana i naszego życia Związek Sowiecki upadł. Jego armię się z Polski udało wyprowadzić, a pan mówi, że się nie da zmienić tego czy innego przepisu, chyba raczy pan żartować.